Ćwiczenie na głodniaka czy z pełnym brzuchem? Co jest lepsze? Cześć, tu dr Kuba. Witam Cię na kanale Dr Kuba Odchudza. Opowiem Ci dziś o odchudzaniu inaczej. Dziś postaram się odpowiedzieć na pytanie, czy to prawda, że niejedzenie przed ćwiczeniami cardio pomaga spalić tłuszcz. Trening cardio, zwany też aerobowym, to rodzaj wysiłku fizycznego, podczas którego spalamy energię przy udziale tlenu. Dzieje się tak dlatego, że podczas takiego treningu zwiększa się ilość oddechów na minutę oraz przyspiesza tętno, co sprawia, że komórki tkanki mięśniowej są lepiej dotlenione. Dzięki temu spalamy tłuszcz i węglowodany w krótszym czasie niż podczas siedzenia czy spokojnego spaceru. Od pewnego czasu panuje moda na wykonywanie treningów cardio na czczo z rana. Ćwicząc spalamy energię, powstaje ona w pierwszej kolejności ze spalania węglowodanów, czyli cukrów, a dopiero potem tłuszczu. Gdy zaczyna nam brakować jednego rodzaju źródła energii, to organizm zaczyna zużywać inne źródła. Dlatego według zwolenników wykonywania ćwiczeń cardio z pustym żołądkiem, rozpoczęcie treningu w momencie, gdy nasz układ pokarmowy przestał pracować, spowoduje, że zaczniemy spalać tłuszcz znacznie wcześniej, niż gdybyśmy zaczęli ćwiczenia po jedzeniu. Po prostu nie będziemy mieli skąd wziąć węglowodanów. Zwolennicy tej teorii często przywołują badania, w których wykazano, że u młodych, zdrowych osób wykonywanie ćwiczeń na czczo powoduje rozkład tłuszczu wewnątrz komórek mięśniowych bardziej niż gdyby najpierw zjedli węglowodany. Dodatkowo wykonywanie ćwiczeń na czczo przez takie osoby zwiększa wrażliwość ich tkanek na insulinę. Jednak trzeba zauważyć kilka problemów związanych z tymi badaniami. Przede wszystkim w eksperymentach uczestniczyła bardzo mała liczba osób, od 9 do 28. Ponadto byli to tylko zdrowi i młodzi mężczyźni regularnie uprawiający sport. A zatem nie można tych wyników interpretować dla ogółu społeczeństwa, a szczególnie dla osób z nadwagą i otyłych, u których występuje oporność na insulinę. Ponadto nie zmierzono, jak w wyniku takiego treningu zmieniła się ilość tkanki mięśniowej i tłuszczowej w organizmie. Zanim przejdę dalej, mam do Ciebie prośbę. Tradycyjnie, jeśli spodoba Ci się film, zainteresują Cię tematy, które poruszam, możesz oczywiście kanał zalajkować, ręka w górę z uniesionym kciukiem, możesz go też zasubskrybować, do czego zawsze Was gorąco zachęcam. A teraz wracam już do tematu. A więc, czy wykonywanie treningu cardio na czczo jest lepsze od wykonywania go po jedzeniu? Na to pytanie odpowiedziało badanie opublikowane w 2018 roku. W jego wyniku okazało się, że spożycie przed treningiem 25 gramów białka spowodowało większe spalanie kalorii, niż gdyby uczestnicy jedli węglowodany lub wykonywali ćwiczenia na czczo. Trening cardio wcale nie miał wpływu na ilość tkanki tłuszczowej ani na ilość spalonych kalorii. Te obserwacje potwierdza także metaanaliza 5 badań, której wyniki nie pokazały żadnej różnicy, jeżeli chodzi o utratę kilogramów i tkanki tłuszczowej ani u kobiet, ani u mężczyzn, którzy ćwiczyli na czczo lub po jedzeniu. Czyli to, czy ćwiczymy na czczo, czy po jedzeniu, nie ma żadnego wpływu na utratę tłuszczu. Trening cardio na czczo powoduje spalenie większej ilości tłuszczu wewnątrz komórek mięśniowych, ale powoduje niestety także większą utratę białek w mięśniach.
Czyli tak naprawdę wcale nam to nie służy. Ważniejszy jest bowiem właściwy skład ciała niż nasza waga. Aby być zdrowym i atrakcyjnie wyglądać, powinniśmy mieć dużo mięśni, a mało tłuszczu. Dlaczego zatem wykonując ćwiczenia cardio na czczo, oprócz tłuszczu tracimy również mięśnie? Dzieje się tak, ponieważ nasz organizm będzie musiał skądś wziąć białko, które potrzebuje na budowę nowych mięśni. Ponieważ ćwiczymy bez śniadania, to jedynym w miarę łatwo dostępnym źródłem białka będą właśnie mięśnie. Dlatego jeżeli naprawdę chcemy schudnąć, to powinniśmy myśleć o tym, aby tracić tłuszcz, ale i budować mięśnie. Lekkie, białkowe śniadanie z dodatkiem węglowodanów przed treningiem cardio może bardzo pomóc w osiągnięciu tego celu. To wszystko na dziś. Dziękuję za wspólnie spędzony czas i zapraszam do śledzenia mojego kanału. Zachęcam do kliknięcia w dzwoneczek w ramach przypomnień o udostępnianiu tych materiałów. Napisz w komentarzach o swoich doświadczeniach i zadaj mi pytania. Na kilka z nich postaram się odpowiedzieć w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia wkrótce. Odchudzaj się z głową.